Cześć, siemanko, z tej strony Patryk, ja jestem dobry w te klocki, a Was witam wszystkich ponownie na kanale Klockowizji. Chcieliście Star Warsy z powrotem na kanale Klockowizji? To macie. W dniu dzisiejszym będzie Naboo Starfighter, zostańcie ze mną. Cieszę się, że jesteśmy już wszyscy razem po tym krótkim wstępie. Jak widzicie, zestaw Star Wars nie najnowszy, bo ma już 6 lat, ale dawno ogólnie nie dostaliśmy od LEGO żadnego Naboo Starfightera, więc ja przygotowałem Wam recenzję tego sześciolatka, ostatniego Naboo Starfightera, jakiego dostaliśmy od LEGO i ja uważam, że najfajniejszego. A dlaczego? Zaraz Wam o tym wszystkim opowiem. W ręce mam pudło do tego setu, no i tutaj rozgrywa nam się cała scena, którą możemy znać z epizodu pierwszego. Ja lubię w ogóle Naboo Starfightery, a to dlatego, że ja lubię cały epizod pierwszy Gwiezdnych Wojen. Wiem, że jest to rzadko spotykana opinia, no ale cóż poradzić. To był pierwszy film Gwiezdne Wojny, jaki ja widziałem, mam do niego ogromny sentyment. Anakin Skywalker wylatuje z hangaru Naboo Starfighterem na pokładzie R2-D2, no i on wylatując tutaj potrąca droidy. Obi-Wan Kenobi rozprawia się z dowódcą droidów. Mamy tutaj jeszcze jakiegoś pilota floty Naboo, no i droidy niszczyciele. Na tyle tego opakowania. Mamy tutaj kolejną scenkę, jak Anakin ładuje się do kokpitu, a Obi-Wan walczy z trzema droidami naraz. Pudełko odkładam na bok i zobaczcie, ile fantastycznych rzeczy dostajemy w tym oto zestawie. Ja tak naprawdę jestem zachwycony tym zestawem właśnie za to, ile możliwości zabawy on dostarcza, jak dużo ma figurek, jak dużo ma akcesoriów, no i takich różnych dodatków właśnie dla tego pięknego myśliwca floty Naboo. Bardzo fajny przekrój figurek w tym zestawie. Przede wszystkim najfajniejsza figurka z tego zestawu to jest Obi-Wan Kenobi, młody Obi-Wan z brązową peleryną. Główka posiada również rewers, taki bardziej spokojny, drugi jest taki waleczny. Oczywiście w dłoni miecz świetlny i jak widzicie, Obi-Wan był wtedy padawanem, więc tutaj na torsie jest narysowany jego warkoczyk padawana, meczujący nam tutaj z jego fryzurką. Oczywiście standardowy R2-D2, takiego jakiego możemy znaleźć w wielu, wielu zestawach serii Gwiezdne Wojny. Standardowe blaszaki droidy, z tego jeden to dowódca, a to możemy rozpoznać właśnie po tych żółtych elementach na główce, jak i tej żółtej kropeczce na torsie. W dłoni oczywiście blastery. Mamy tutaj jeszcze Anakina Skywalkera. Ten Anakin Skywalker wpadł chyba pod jakiegoś kota. Niestety tutaj te nóżki i główka są mocno pogryzione, więc no, on prezentuje się tak lipnie. Również ma rewers, jeśli chodzi o główkę. No i główka też jest niestety, niestety mocno pogryziona, więc tutaj będę musiał tego Anakina odnowić w mojej kolekcji, no bo wypada po prostu słabo. Mamy tutaj jeszcze pilota z floty Naboo. Pilot ma w dłoni blastera, ale również jest skuty kajdanami, bo jak pamiętacie, w epizodzie pierwszym ci wszyscy piloci z floty Naboo byli w hangarze skuci kajdanami, dopóki nie oswobodzili ich właśnie nasi bohaterowie Obi-Wan i Qui-Gon Jinn, którego po prostu w tym zestawie brakuje. Szkoda, że go nie ma w tym zestawie. To już by było chyba za dużo fajnych rzeczy w tym zestawie, gdyby jeszcze Qui-Gon nam się tutaj trafił. Mamy tutaj bardzo ciekawą skrzynię, na której stoi hełm pilota i jest to hełm pilota, który Anakin znalazł po prostu w Naboo Starfighterze, gdy on się tam schronił na chwilkę. Wtedy Anakin po prostu szybko założył ten hełm na głowę, no i dołączył do walki już z poziomu pilota myśliwca. W skrzyni tej żółtej, którą znajdujemy w tym zestawie, znajdują się dodatkowe dwa małe blasterki, które w tej scenie, którą pokazuje ten nasz zestaw, zostały rzucone po prostu dla innych pilotów, żeby dołączyli do walki z droidami na równych warunkach. Skrzynię zamykam. Posiadamy tutaj jeszcze taki pojazd na kółkach. Pojazd, który przewozi nam strzałki do tego zestawu. Strzałek w zestawie jest aż 6. 4 na tym oto pojeździe oraz dwie już w Naboo Starfighterze. Co ciekawe, mamy również do tego Starfightera takie oto jeżdżące schody, które możemy tutaj sobie podłączyć, aby po tych schodach dostać się na pokład myśliwca. No i oczywiście w zestawie są również droidy niszczyciele. Droidy bardzo fajne, fajnie zrobione. One tak naprawdę nam się w tą kuleczkę składają, taką prowizoryczną oczywiście, ale są w stanie się tak przetoczyć i zacząć przeprowadzać zmasowany atak na swoich wrogów. Mnie to, jak te droidy są zrobione, całkiem, całkiem odpowiada i w tym zestawie takich droidów identycznych dostajemy właśnie dwa, więc mamy tutaj naprawdę dużą armię Federacji Handlowej, bo droidów jest aż 5, z tego dwa niszczyciele. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze taki, to jest chyba jakiś dystrybutor, instrybutor z wężem do tankowania naszego Starfightera, naszego myśliwca, a sam myśliwiec jest ułożony na takiej dodatkowej podstawce. Tą podstawkę również dostajemy w zestawie, ja jej nie zbudowałem, ona jest obkręcana. No i u mnie ten Starfighter prezentuje się właśnie wyśmienicie na tej podstaweczce na półce, więc to jest też całkiem fajny motyw ekspozycyjny. To rzadko dostajemy, jeśli chodzi o różne myśliwce z Gwiezdnych Wojen, a powinien być taki stędzik dołączany. Ja uważam nawet do takich zestawów typowo zabawowych w skali minifigurkowej, ponieważ to pozwala nam po prostu fajnie eksponować ten model na półce. Przyjrzyjmy się teraz samemu myśliwcowi. Ja uważam, że jest zrobiony po prostu przepięknie. Tu ma oczywiście miejsce, do którego możemy wstawić naszego droida i z R2-D2 na pokładzie, no to już w ogóle ten myśliwiec robi naprawdę fantastyczne wrażenie. W tym miejscu mamy taki motyw, że możemy do góry podskoczyć, tak żeby ten nasz R2-D2 tutaj wyskoczył, ale lepiej, żeby póki co był w środku. W tym miejscu kolejny czerwony przycisk, który odpowiada za strzał ze strzałek. Zależy, czy popchniemy tą wajchę do góry czy w dół, to wyszczelimy zielone strzałki. Przepięknie są zrobione te silniki. One są zrobione na takich technikowych felgach. Tutaj mamy również element technikowy, bardzo rzadko spotykany w takim transniebieskim kolorze. No i robi to naprawdę fantastyczne wrażenie. Bardzo ładnie zaprojektowany model Naboo Fightera. Myślę, że LEGO przeszło naprawdę długą drogę od tego pierwszego myśliwca Naboo, który został wydany przecież w pierwszej fali zestawów LEGO Star Wars, jakie kiedykolwiek wyszły. Zdjęcie tego pierwszego myśliwca Naboo zostawiam Wam tutaj w prawym dolnym rogu. No i ten po prostu prezentuje się przepięknie. W każdym calu myślę, że nie mógłby być lepszy, jeśli chodzi o minifigurkową skalę. Ten model dla mnie to jest po prostu dyszka 10 na 10 i myślę, że po prostu cały zestaw jest naprawdę warty uwagi. Jeśli chcecie do swojej floty pojazdów z Gwiezdnych Wojen dołączyć Naboo Starfightera, to ja Wam polecam tego właśnie 75092 z 2015 roku. Ja sam jestem ciekawy, ile jeszcze przyjdzie nam poczekać na kolejną wersję Naboo Starfightera. Jestem bardzo ciekawy również, czy będą w stanie przebić tego, bo ten uważam, że jest bardzo dobry. A Wy dajcie mi znać w komentarzu, na jakie inne pojazdy ze świata Gwiezdnych Wojen dalej czekacie, które jeszcze nie zostały zrobione po prostu przez LEGO nigdy. Pamiętajcie również zostawić łapkę w górę pod tym filmem, jeśli film Wam się podobał, subskrypcję na kanale Klockowizji. Na dziś to by było na tyle. To był Patryk, to była Klockowizja. Dzięki, że kolejny raz byliście ze mną. Na razie.